Witam serdecznie, ja nazywam się Piotr Starzewski, firma AkuSolarPlus z Częstochowy. Dzisiaj weźmiemy sobie do sprawdzenia akumulator marki jenox Classic sześćdziesiąt dwa pięćset dziesięć amperów. Ja te akumulatory już dosyć długo sprzedaję, pod innymi markami je sprzedawałem i uważam, że za tą cenę są dobre akumulatorki. Sprawdźmy parametr akumulatora. Taki akumulator jak sześćdziesiąt dwa maksymalnie do silnika moim zdaniem dwulitrowej benzyny bądź do jeden przecinek sześć diesla. I zobaczmy, jaki parametr akumulatorek obecnie uzyskuje. Oczywiście poza pojazdem, zwykły mokry akumulatorek, norma E N obowiązująca, parametr pięćset dziesięć ustawiony i zobaczmy. pięćset sześćdziesiąt jeden, także dobry parametr, uzyskuje sto procent sprawności, dwanaście, osiem i siedem wolta naładowany akumulatorek. Także zapraszamy i polecamy akumulatorki.